W dzisiejszych czasach dostęp do informacji na temat treningu pod budowę masy mięśniowej jest po prostu ogromny. Jeżeli tylko czegoś potrzebujecie, wystarczy, że wpiszecie to w Google, w YouTube'a i wyskoczy Wam więcej wyników, niż kiedykolwiek bylibyście w stanie przejrzeć. Tylko skoro tak, to już każdy powinien mniej więcej wiedzieć, jak się powinno trenować. A już na pewno nie powinno być osób, które trenują regularnie 5 lat rzędu i można je pomylić z osobami, które nigdy nie trenowały. No tylko nie do końca. Chociażby Greg Nuckols, czyli taki totalny ekspert w tym temacie, przy okazji analizy artykułu o tym, że ludzie trenują zbyt lekko, podsumował to w 3 punktach. Wytrenowane osoby w literaturze naukowej są zazwyczaj o wiele słabsze, niż byśmy się tego spodziewali. Podobnie, wytrenowane osoby w literaturze naukowej robią znacznie większe postępy w przeciągu 8-12 tygodni, niż byśmy się tego spodziewali. Na przykład niedawna metaanaliza znalazła, że osoby wytrenowane i niewytrenowane nabierają podobnej ilości beztłuszczowej masy ciała w przeciągu 8 do 12 tygodni trenowania. Wiele osób, które widujemy na siłowni, mimo że konsekwentnie trenują latami, nie wygląda na to, żeby budowały mięśnie albo stawały się silniejsze. I o co tutaj chodzi? Osoby wytrenowane w literaturze naukowej zazwyczaj są definiowane jako po prostu osoby, które mają rok doświadczenia z treningiem siłowym, czyli przynajmniej przez rok trenowały. Tylko jeżeli przez ten rok trenowały nieefektywnie, to mimo wszystko mogą się zbyt dużo nie różnić od osób, które nie trenowały w ogóle. I właśnie dokładnie takie coś obserwujemy. Nie wystarczy tylko zerknąć, jak się powinno trenować, tylko trzeba jeszcze to zrozumieć, zapamiętać i zaimplementować. I o tym właśnie będzie ta seria. Tylko co to znaczy zrozumieć? Kiedyś usłyszałem taki dosyć ciekawy przykład. Jeżeli podejdzie do was dziecko i zapyta się, ile to jest 3 dodać 7, no to jeżeli odpowiecie mu, że 10, to za chwilę przyjdzie do was, tym razem zapytać się, ile to jest 4 dodać 8. No jeżeli odpowiecie mu, że 12, no to znowu przyjdzie was się pytać, ile to jest jakaś inna liczba. To dziecko dostaje od was gotową odpowiedź, tylko dalej nie rozumie reguł dodawania.
Żeby zrozumieć reguły dodawania, trzeba by się było porządnie przyjrzeć tym przykładom i zastanowić się, dlaczego to działa w taki sposób. Natomiast jeżeli już będziecie w stanie wyciągnąć reguły dodawania z tych przykładów, to jesteście w stanie rozwiązać nie kilka pojedynczych przykładów, tylko zbiór wszystkich problemów, które wymagają do rozwiązania reguł dodawania. Na podobnej zasadzie działa to w przypadku treningu pod budowę masy mięśniowej. Jeżeli zapytalibyście się kogoś, jak macie zbudować duże bicepsy, no to najprawdopodobniej coś by wam tam powiedział, ale między innymi chociażby róbcie uginanie hantlami na biceps. Tylko na pewno wiecie, że nie jest to jedyny sposób, żeby zbudować duże bicepsy. Jest wiele ćwiczeń, które również te bicepsy są w stanie rozwinąć. I jeżeli dobrze by się przyjrzeć temu ćwiczeniu, to można wyciągnąć z niego dosyć ciekawe wnioski. Po pierwsze, uginanie na biceps angażuje biceps. Natomiast każde ćwiczenie, które jakkolwiek będzie odwzorowywać funkcję tego mięśnia, czyli zgięcie w łokciu czy zgięcie w ramieniu, również będzie ten biceps angażować. Uginanie na biceps, również przez to, że mamy tam hantel, który dodaje jakieś obciążenia, będzie angażowało wiele włókien mięśniowych i odpowiednio je obciążać. Tylko później się w tej serii zajmiemy, jak to dokładnie działa, ale każde ćwiczenie wykonane blisko upadku mięśniowego również będzie obciążać praktycznie wszystkie włókna mięśniowe w odpowiedni sposób. Tak więc nagle, jeżeli zamiast patrzeć na konkretne ćwiczenie na biceps, spojrzymy na czym musi się charakteryzować ćwiczenie, żeby było dobre na biceps, to z jednego ćwiczenia robi nam się ich nieskończona praktycznie ilość. No bo uginanie hantli na biceps jest jedno, ale ćwiczeń, które angażują biceps i można je zrobić blisko do upadku mięśniowego, jest praktycznie nieskończona ilość. I właśnie w taki sposób chciałem zrobić tę serię. Czyli nie chcę wam podać gotowych planów treningowych, nie chcę wam podać gotowych ćwiczeń, tylko chcę wam pokazać te ogólne reguły, które stoją za wszystkimi skutecznymi planami treningowymi, za wszystkimi skutecznymi ćwiczeniami i tak dalej. Natomiast przy okazji też chciałem to zrobić w taki sposób, żeby te reguły nie spadały z nieba, tylko podać wam spójny ciąg przyczynowo-skutkowy, spójną logikę, z której one wynikają. Natomiast, żeby pokazać wam, skąd się biorą te wszystkie zalecenia, musimy zejść nieco głębiej. Dlatego ta seria będzie wyglądać w taki sposób, że trzy pierwsze filmy będą niejako takim fundamentem dla całej reszty serii.
W pierwszym filmie dowiecie się, jakie są istotne bardzo różnice z punktu widzenia budowania mięśni między włóknami szybko kurczliwymi a wolno kurczliwymi. W drugim filmie dowiecie się, jak nasze komórki mięśniowe odpowiadają na dietę. A w trzecim filmie dowiecie się, co tak naprawdę jest tym mechanizmem, który powoduje, że komórki mięśniowe, które przez 10 lat mogły utrzymywać swój rozmiar, nagle zaczynają rosnąć. Co jest takiego w treningu, co stymuluje te komórki? Natomiast reszta serii będzie już nadbudowywać na tych informacjach. Chociażby zajmiemy się tym, jak liczy się objętość, czyli ile powinniśmy wykonywać chociażby serii na daną partię mięśniową w skali tygodnia. I to będzie stricte związane z tym, co tak rzeczywiście w treningu jest tym bodźcem, żeby nasze komórki mięśniowe zaczęły rosnąć. Zajmiemy się również doborem ćwiczeń, co również będzie związane z tym, co rzeczywiście musi się stać, żeby komórki mięśniowe zaczęły rosnąć. Tak więc chcę Wam pokazać taki spójny obraz od samych komórek mięśniowych, co się w nich dzieje, jak nasz organizm określa, który z nich ma aktywować, aż do takich bardziej praktycznych rzeczy, chociażby jak dobrać ćwiczenia, ile wykonywać serii w skali tygodnia i jak na tej podstawie stworzyć sensowny plan treningowy. Dzięki czemu do każdego podpunktu, czy doboru ćwiczeń, czy doboru ilości serii w skali tygodnia, będziecie mieć takie szerokie zrozumienie, jak to rzeczywiście działa. Natomiast przez to, że zejdziemy w tej serii nieco głębiej, to przy okazji też może być trudniejsza. Jeżeli wcześniej w ogóle nie interesowaliście się treningiem, w ogóle nie interesowaliście się biologią, to możecie mieć trochę problemy, zwłaszcza z tymi trzema pierwszymi filmami, które są trochę bardziej teoretyczne. Natomiast później będziemy już się zajmować bardziej takimi praktycznymi rzeczami, więc tam już nie powinno być problemu. Z drugiej strony, jeżeli już wcześniej trochę się tym interesowaliście, macie chociażby jakieś luźne informacje, chociażby słyszeliście coś o wysokoprogowych jednostkach motorycznych, słyszeliście coś o tym, że na treningu uszkadzamy mięśnie i potem odbudowują się silniejsze. Słyszeliście coś o doborze ćwiczeń, słyszeliście coś o czymkolwiek, to przez to, że zaczynamy od samych komórek mięśniowych i kończymy na aż planie treningowym, to będziecie mogli te informacje gdzieś wpisać po kolei w tym modelu.
Przez co przy okazji bardzo dobrze będziecie rozumieć, jak się powinno trenować, a jak się tego robić nie powinno. Jeżeli sami bardzo dobrze zrozumiecie, jak się powinno trenować, no to nie będziecie popełniać jakichś głupich błędów, no bo już będziecie rozumieli, jak się powinno trenować. A przy okazji, jeżeli z kimś tam trenujecie, to możecie też i tej osobie wyjaśnić, jak się powinno trenować, dzięki czemu i wy nie tracicie czasu, i ta osoba nie traci również czasu. No i to tyle z tych informacji, które chciałem przekazać we wprowadzeniu. Już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania filmu o tym, dlaczego kosmonauci tracą mięśnie.